Dzień dobry, witamy na nowym odcinku.
To odpalaj.
Mm.
Zrobiliśmy to głównie dlatego, że nie nagrywaliśmy niczego od miesiąca i nie mieliśmy żadnego innego pomysłu.
Dokładnie. Na co głosujemy?
Może być muzyka. W sensie... O, żółw, żółw. Ja chcę... Że nie jest zła. Yy, Okej, więc jaki mamy plan? Ja bym zrobił dysk.
Mm. Mm.
Tutaj mamy naszą inspirację. Wyrzuć się. Nie mogę go wyrzucić, ale dobra.
Nice. Która to płyta?
Możemy... Chirp jest moją ulubioną, więc...
No.
Chirpa, co nie? Okej, to to jest...
No, chcesz.
cztery piksele chyba.
Ja bym zrobił tą ramkę z bloku węgla.
Yy, według mnie nie, nie wiem. Okej, chcę zobaczyć. Bo to jest pięć pikseli.
Pięć.
Chcę zrobić pięć pikseli jest tak. Później są cztery piksele. cztery.
Nie no, później są trzy piksele.
Jak nie cztery.
Nie no, trzy. Ja mam Optifine'a, chłopie, i widzę.
A no tak, dwa, no trzy.
Trzy, potem jeden, w dół ile będzie?
No, fajna, chyba to ode mnie chcesz.
Cztery i potem ten ciemniejszy.
<clears throat> Później są... Po tych trzech jest jeden, cztery do góry i powtórka.
Cztery.
Nie, czy... Według mnie to nie pasuje.
Nie no, popatrz, bo tutaj jest taki ciemny już.
To też jest jakieś... Się różni jakoś? Ono się różni tutaj. Na dole jest ciemniejsze jak nic.
Mm, dobra.
Mm.
Oj.
Trzy, jeden i sześć.
Czekaj, bo, jak, bo jeżeli chcesz teraz zrobić taki ciemny, to on się zaczyna dopiero od tego y, jednego tutaj.
No jakoś tak, dobra, to będzie nieźle wyglądało. <clears throat>
Kurde.
Trzy, no i tutaj do pięć. No, dobra.
Y, wypełnić to czymś trzeba.
Teraz środek wypełniony takim bardziej szarym. Koło tego jest taki szary jakby... Taki lekki.
Ja bym to zrobił szarą wełną.
Ta, szara wełna. Yy, tylko ja, i ciemną, szarą zrobimy jakby obudówkę. Jakby tak to nazwę.
Nie no, całe to czarną wełną.
To ma, chodzi o to, że to ma jeszcze takie obudowanie na dole ciemniejsze.
A no masz rację, ale nie, tego, tego, tego reszty wypełnienia nie, nie zrobimy chyba raczej ciemną, bo
W sensie jasną, szarą.
w sensie, jeżeli byśmy to chcieli jasną, to byśmy musieli jeszcze zrobić te Te, te, te takie kropeczki, a zresztą według mnie ta jasna tak jakoś nie pasuje.
Przeżyjemy. Yy, na środku jest taka mega, yy, po trzech pikselach od środku jest taka mega ciemna, gdzieś tutaj. W tym miejscu. Więc tutaj będzie taka mega ciemna, okej. To wypełniamy to jasną szarą, według mnie nawet nie pasuje nieźle.
No.
Ten środek trzeba wypełnić jakby takim bardziej jakby kozem. Yy, dwa ten. Czekaj, to z... Kurde. Z redstone'a to zrobimy to tutaj i tutaj, jako takie jaśniejsze. A resztę zrób właśnie z ciemnej wełny. Dobrze.
Piękno, chociaż według mnie ta jasno-szara nie pasuje.
Co? To, to, poczekaj, to...
Czekaj, może by tak tu użyć, nie wiem. Hmm.
Ja mam pomysł. Mm. Może wymieńmy jakby ten i to damy ten, a to zrobimy czarną wełną. Co ty myślisz?
A no dobre to będzie.
Trzeba to wymienić.
Trzy minuty zostały, to chyba damy radę, co nie?
Wystarczy nam. No spokojnie nam wystarczy. Jest black terracotta. Black terracotta. Jest takie, że tutaj to... O, tak. Genialne. <clears throat> Musiałam kasznąć akurat teraz.
Mhm.
Okej. Jakoś tak. Okej. I teraz jeszcze przydałoby się z light greya dodać jakieś takie pojedyncze, bo tam wiedziałeś, że są pierwsze pojedyncze jest tutaj, nad tym średnim, o trzy piksele.
Czekaj, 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 czekaj.
Ile? Jeden? Jak to wygląda? To wygląda tak, okej. Tutaj. Jedno jest przedostatnim, kurde. Coś tutaj nie pasuje. Mm.
Może tak?
A, to były dwa, tutaj są dwa piksele.
Nie.
Rozumiem, to jest, były po prostu dwa piksele.
Ty?
Nie, według mnie jasna wełna wygląda najlepiej.
Tak.
Jeden, dwa. Do góry i w bok.
Nie no, to jasne, to tak jakoś...
Dobra, przypomina ten dysk. <clears throat> Gdybyśmy mieli konkreta w najlepszym.
Zmieńmy na zielony i na nagraniu się podmieni na jakiś ciemnoszary.
Dobry pomysł. Czekaj, ja to zrobię tylko do porównania.
Może na nagraniu, w montowaniu.
A wiesz, że totalnie nie montujemy naszych filmików, right?
Tak wiem.
Czekaj, ja tutaj zrobię to do porównania.
Hmm. Co to?
Tam dam czerpa, czyli to, na czym się wzorowaliśmy, co nie?
O Boże, czterdzieści sekund. Jest dobrze.
No to co jest?
Stary, dobrze jest.
Dobra, ja tutaj dodam jeszcze partikle y, od muzyki, jeśli mi się uda.
Mhm.
Selector. Mm, note. No i według mnie wyszło fajnie.
Mhm. Super.
Tutaj ogólne, nie, według mnie tutaj fajnie by było dodać takie mini jakby ten, yy, takie coś. No. No i pięknie.
Nie no, dobrze wyszło.
Gorzej to jest. To jest niedokończony jukebox. To się nie wiem, po co oni ten...
Mm, ok.
Ja to głosuję jako okejkę, według mnie jest okejka.
W sensie to mogło być nawet niezłe.
To prawda, gdyby to skończyli.
Tu się co odwala? E,
A tutaj tej pupa. To znaczy... A to jest żółta, dobra, tylko żeby wywalili te partiklami.
według mnie jest złe. Ej.
Ej, to jest fajne.
Ja to jest... Ej, to jest dobre.
Ja daję gutkę.
Hmm.
My się skupiliśmy na jednym dużym. Yy, A, coś tutaj, to nie rozumiem, dam okejkę, chcecie.
Pianino. O. W sensie pomysł nawet niezły.
O, to mi się podoba. Ja tutaj dam epic. To jest fajne. Dobra, wiesz co? Dam gutkę może. Yy, tutaj jest pianino.
Ja, ej, to jest nawet spoko.
To, to mi się podoba, ja tutaj daję epika.
Dobra.
O co jest? To jest kolejny niedokończony jukebox. Ja daję okejkę.
No.
Okej, tutaj jest na... Ja, co jest? Czemu to wszystko jest tak wyspełnione muzyką? Ja jedną nutkę.
Oj, nie, nie chciałem tego. Yy, aż żółto.
To jest, to jest żółw.
W sensie żółw ładny, ale nie na temat.
Ja daję okej. Ale gdyby był żółw, to by było o wiele lepsze.
O! To jest nawet... No dobre to jest.
To według mnie jest okej. Ja daję tam gutkę, dobra, ja daję gutkę. Ej, to jest? O, ej, to jest fajne.
O!
Ja tutaj daję też gutkę.
Nie dziwię się, czekaj, które my mieliśmy miejsce? My mieliśmy dziewiąte miejsce.
Um, Okej.
Z fajerwerkami. Dobra. To kolejne.
Mhm.
Okej, to teraz y, jest mieczyk, katastrofa, y, cobweb, y, caterpillar, jest bat i jest vending machine. Ja dam im zagłosować, bo ja nie mam pojęcia.
Ja tam daję na miecz.
A, dobra, też to miecz. Ja mam pomysł na to.
Hmm.
Gdzie? To jest ten. Ja bym zrobił taki miecz y, wiszący, że patrz, że... Yy, popatrzcie. Bo miecze, w sensie w DecoCrafcie był podobny, ale tak by się dało to zrobić. I takie coś mniej więcej. Co ty myślisz? W sensie, że tutaj byłby miecz. Co myślisz o takim czymś? Czekaj, to teraz trzeba ściany zrobić.
Okej, nawet niezłe.
Ogarnij ścianę, ja ogarnę, ja już zrobię to. Dam to kilka bloków, załóżmy gdzieś tutaj, bo to powinno wisieć.
Hmm. Czekaj, ja bym tego miecza nie zrobił z Ironu.
Prawda. No może z White Concrete, nie, White Concrete w tej wersji to słabo.
Hmm. Clay?
Chcący... Nie, nie, nie. Clay wygląda słabo.
No. No to może... Hmm. No nie wiem. No.
Czyli w tej wersji jest clay, zapomniałem. Clay jest. To można by było zrobić to za pomocą...
Hmm.
Dobra, to nie mam pomysłu.
Hmm. Może andezyt?
Może nie... Dobra, ja zrobię miecz diamentowy, w sensie spróbuję diamentowy. Nie będzie wyglądał najlepiej, ale...
No.
Wygląda ohydnie.
Hmm.
Ja się naprawdę nie zdziwię, jak tego nie wygramy. Ja totalnie nie mam pomysłu, jakby można było to zrobić.
Czekaj, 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 ja, ja chyba mam. Po pierwsze tutaj.
Ja, ja idę spajować naszych sąsiadów. Nasi sąsiedzi już kończą. Yy, a nasi tamci sąsiedzi?
Nice.
Tamci... Wszyscy chyba biorą taki sam pomysł.
Serio?
Ja tutaj widziałem, że obydwie osoby jakby budują skałę. I w niej miecz.
Mhm.
A ty co ludzie robią? A tam ludzie w ogóle robią co?
Coś takiego?
Co wygląda słabo, ale dobra. Nie mieliśmy lepszego pomysłu. Załóżmy, że nie mieliśmy wystarczająco czasu.
Eee, ten, no. Y...
Okropny pomysł miecz. Yy,
Budżet nie pozwala na więcej.
dokładnie, budżet nie pozwala na więcej.
Zwalić na budżet. Genialny pomysł.
Dobra. Mały budżet mamy. Na pewno zarąbista wymówka.
Hmm.
Sorry. To ja tak źle.
Tak, to wygląda okropnie.
Zmniejszmy to jest. Ja nie, ja tego nie zrobię.
Nie no we, dobre to będzie. Może ktoś zagłosuje.
Czekaj. Tak to zrobimy. Nie, minimalnie tak, bo ja tego nie wy...
Dobra. Okej.
Mi oczy płoną od tego.
Okej, masz rację. To będzie bardzo, bardzo mądry pomysł.
Budżet, budżet, budżetu nie mieliśmy niestety. Drodzy widzowie, nie mamy budżetu. Musimy pieniążków.
No właśnie, trzeba było zmniejszyć projekt, bo za mały budżet i, i, i nie mieliśmy pieniędzy, żeby wypłacić osobom, które dostały od tego ym, oślepienia czy innych y, rzeczy.
<laughs> Dokładnie.
Mm. O Boże, ale to jest okropne. Hmm.
Wygląda gorzej niż ja się spodziewałem, ale co z tego.
To, jest, to naprawdę wygląda... Czekaj, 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 czekaj. Czekaj.
No ale jakoś...
Coś takiego.
Zostawmy już to tak. Ja nie chcę jeszcze bardziej, to już jest źle. Nie, nie chcę jeszcze tego pogorszyć, dobra?
Nie wiem, ja bym to zrobił tak. Stary, pogarszasz to. Nie, nie, a kysz. A krzyż.
Ale to już jest złe.
Piękne to jest. Biorąc pod uwagę na nasz budżet, to to jest piękne.
To technicznie nie ma jak się utrzymywać.
<laughs> Olać.
Nie ma jak się fizycznie utrzymywać.
Za mały budżet na takie piękności. Na takie cudeńka techniki.
Co to jest? Jak?
Co to jest?
Jest
Nie, to usuń, to usuń, to usuń. To usuń, to usuń, to usuń. To jest, to jest brzydkie.
dziewięćdziesiąt dziewięć procent diamentów,
Trzeba było zrobić Excalibur.
dziewięćdziesiąt procent diamentu, jeden procent budżetu i sto procent abominacja.
A ja już wiem, dlaczego oni budują kamień, bo oni Excalibur budują.
Wow, teraz odkryłem.
Trzeba było Excalibur zbudować.
Lepiej.
To jest piękne.
Użyjmy, użyjmy, użyjmy wełny tam na środku.
Czekaj.
Użyjmy wełny, póki jeszcze mamy czas.
Yy... <laughs> Boże święty, przestań. To jest piękne.
Dawaj tą wełnę.
Dobra, zmieniaj.
Dawaj tą wełnę, szybko. Póki jeszcze mamy czas. Jeszcze mamy czas. Boże, to wygląda jeszcze gorzej. Jest piękne. Jak na budżet, jaki mamy. Totalnie nie mamy budżetu, nikt nam nie płaci. dziesięć, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent diamenty, jeden procent budżet i w stu procentach abominacja. Idealne, dawaj. To jest, to jest. O, ja zrobię trochę tego, trochę tego.
Boże, nie, nie, nie. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
O Boże.
Niestety na prawa fizyki nas nie było stać, przez co ten miecz y, musi stać na dwóch kijkach. Y. Ciekawe, ile Polaków jest.
Pytanie, którego, na którym nigdy się nie zastanawiałem, ale patrząc się na to, nie
To, to jest okropne.
pojęcia.
To bardziej przypomina karabin niż miecz.
Chyba że
Chociaż to karabinu w sumie w ogóle nie przypomina. Yy, nie wiem, może ktoś da przynajmniej, przynajmniej źle.
wygląda gorzej niż spodziewałem. To jest zarąbiste.
Epic.
W porównaniu do naszego to jest...
Jak na, jak na, jak na taki czas to to jest super. Boże, nie. Już się boję.
To jest jeszcze coś dobrego.
Źle.
Ja daję okejkę. Ej, to jest fajne.
E, piękne.
Nawet gut. Ja daję gutka.
Powi- powinna być tutaj opcja piękna.
Czemu to jest w ogóle?
Excalibur.
Ej, to też jest fajne, że ja tutaj dam epika.
Nie no, fajne nawet. Leżę, według mnie miecz za duży jak na skałę.
To jest... To jest fajne.
Nie no, to epickie to jest, no.
Daję gutka.
Ciekawe, jakie będą następne. Proszę, nie my.
Mm.
O, Excalibur Minecraft.
I będzie jakiś bug na Hypixelu i na jeszcze go nie pokażę. <laughs> O nie.
O, masz piękne to jest, zostaw to. To jest piękne.
Wszyscy czerwone.
Daj ta legendarne, proszę, proszę. To, to jest brzydkie.
To jest okejka.
To jest brzydkie. Nie, to jest okropne.
Ej, to English server. Więc wiecie.
Nice.
To jest nóż, ale okej.
Ok. Nie rozumiem, ale ok.
Uuu, święty nóż villagerów.
E, aspect of the jerk.
Okay.
Ym, to jest brzydkie.
Nie zmiesz, ale okej.
To jest okropnie brzydkie. A to?
Co to jest? A ty, co to jest duże? Ale okej.
Ok. Nie no, ładny wyszedł diamentowy miecz. Które miejsce?
Nie dziwię się.
Po, powiedz, które miejsce.
Oj, mam jedenaste. Jedenaste.
Jedenaste. Drużyn jedenaście.
Nie dziwię. Mm.
Super. O, a co tam jest? Nice. Mm, zaraz dwadzieścia minut dochodzi, y, okropność. To teraz ostatni build battle, bo jeszcze trzeba powycinać coś. Dobra, co, co my mamy?
Chyba powinien całego drugiego.
Astronauta, młotek, Mars, doniczka, syrena, młotek, oczywiście, że młotek.
Dobra, młotek, na młotku się najmniej ośmieszymy.
<laughs> Przynajmniej. Boże święty. Jak my się ośmieszymy na młotku, to ja nie wiem, co mam zrobić.
To ja w ogóle to już nie chcę.
Młotek. E, Proponuję narysować e, ciebie albo mnie. Albo zbudować właściwie, a nie narysować, co ja gadam.
Co? Dobra. Ja będę spajował na tych ludzi tutaj.
Młotek. Hmm. A ja zrobię piękny, epicki młotek. Yy... Młotek, kurde. E, daj zbudować młota.
Cicho bądź. <laughs> Buduję to jak najszybciej, żebyśmy się już nie ośmieszali. Co to był ten miecz?
Dokładnie.
Co to jest?
Piękny młotek. To będzie piękny młotek. On ma być piękny przynajmniej.
Nie wiem. Skończone.
Skończony, kurde. Jak to, <laughs> Boże święty, nie. Nie, to ma być położony młotek. To nie ma być taki młotek, to ma być młotek położony, a nie młotek, który nie ma prawa fizyki. To ma być piękne.
Miecz miał, o co ci chodzi?
Ja za to mam dostać milion subów, chłopie. Jak nie dostanę, to, to strzelę focha. <clears throat>
Ej. Czekaj, ja mam pomysł na młot.
E, czekaj. E, Boże święty. S A. To będzie magiczny młotek. <clears throat> Kurde. Beacon może?
To jest...
Co jest lepsze, Sea Lantern czy Beacon?
Co jest ten miecz? Nie wiem, daj mi sekundę.
To ma być okropnie brzydkie, znaczy piękne.
To wyjdzie nam źle. To, w sensie każdy młotek ma z tyłu jakby takie...
Tak wiem, to będzie
W sensie każdy młotek ma z tyłu jakby takie, wiesz, co chodzi, nie?
piękne, ale ty myślisz o młotku takim młotku, a my tu mamy zrobić młotek z tego, jak to się nazywało, z Władcy Pierścieni? Nie, to z Hobbita w Bitwy Pięciu Armii, czy jakoś tak.
Ty w ogóle oglądałeś kiedyś ten film? Bo ja nie.
Ja tam kiedyś oglądałem.
Dobra, nieważne. Ja już to kończę, żeby jeszcze bardziej się nie ośmieszyć.
Dobra, po prostu zostaw.
Tak zniszczyliśmy nawet.
Eee,
Jesteśmy okropni.
em,
Ja, ja w to nie wierzę. O mój Boże. Ja po prostu...
jak się pisze Gessler? Dobra, napiszę tak. No nie.
Chyba nie chcę tego widzieć.
Em, gdzie to jest?
To abominacja.
O.
Tyle mam do dodania. <laughs> Już nigdy w życiu nie gram w Build Battle cztery na kanale. Co jest? No to...
No ja cię, no. Nie to.
To zrobię takie coś, nie wiem. To to przecież... Kiedy pan tego... To jest skończone.
Chodź zobaczyć. Chodź zobaczyć.
Czekaj, ja spróbuję tak to zrobić.
Chodź zobaczyć, chłopie. Nie, chodź zobaczyć. Powiedziałem, chodź zobaczyć.
Ten, ten, Magda Gessler. Boże, dobra, nie, bez, bez tych rogów, bez, bez rogów.
Z rogami.
Bez rogów.
Z rogami albo bez.
Jeśli ty zrobisz sto jeden procent abominację. Zostaw ty.
Dobra, no. E, teraz jest brzydkie.
Dobra, powiem ci tylko, to wygląda o wiele lepiej niż bez rogów. Jeszcze tylko powiem.
Możesz, kurde, no. Jak mnie to wkurza. Nie mogę sobie po prostu napisać.
Tylko sobie słaba.
dziesięć na dziesięć.
Robert Lewandowski.
No i to jest dobre. Yy, nie.
To jest gorsze niż, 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 niż moje zadanie domowe.
Piękne. dziesięć na dziesięć, Magda Gessler.
Eee, no dobra.
O, cudowne.
Dobra.
I jeszcze tutaj dodamy wulkan yy, i, i inne piękne, epickie rzeczy.
O mój Boże, patrzcie, patrzcie, co nasi koledzy zbudowali, którzy przydają się
Albo, albo tą ścianę. Niech, niech oni oceniają tą ścianę, nie młotek.
Po prostu lepiej, żeby oceniali to i oczy.
Jak się pisze po angielsku? Oceniajcie ścianę, nie młotek.
Albo to w ogóle nie ma prawa bytu, ale okej. Ale co, jakie, jakie mamy plany zrobić przez te dwie minuty? Bo jednak to będzie kinda filler w odcinku.
Nie wiem, zrobimy cięcie. O, pięknie. Popatrz, jak pięknie naprawiłem twój, twój w. Wal.
Przecież to nie ma sensu w ogóle, ale okej.
Ale ty tu napisałeś w.
Okay. Gdzie?
Voted is w. Not hammer, please. Dobra, zobaczmy, co tam ludzie robią obok. E, pocieszę cię, inne też są szkaradne.
Co oni zbudowali? O mój Boże. Oni zbudowali coś prawdopodobnie dwadzieścia razy lepszego niż...
Przesuń się, przesuń się, przesuń się.
Oni budują ścianę.
Muszę odczytać wiadomość.
Stary, oni budują... Oni budują mur!
Oni budują ścianę, kurde.
O nie!
Oh no.
Nie chcieli tego, że jest jeszcze jedno okno.
Boże święty, to jest głupie.
Na nich z góry. Idę na F pięć, patrzeć się na nich z góry.
Proszę, nie wywalaj.
Ja to widzę. Ja oglądam.
Kurde, nie widzę. Czemu oni są tacy niedobrzy?
Ja oglądam z góry. Musisz na, musisz na F pięć.
No nie widać, no.
Oj, widać, oj, widać.
Gdzie oni są? Tam są.
Że tam totalnie jakby... Co jest? Widzisz to?
Nie widzę. <sighs> Kurde. Czemu? Czemu my pierwsi?
Super pup, super pup, super pup, super pup.
Ja, ja już widzę. Ktoś dał good. Yy, ok.
Też dam okej, w sensie o wiele lepsze niż no.
Młotek do wyważenia ściany jest tutaj bardzo... O!
Ej, to jest zarąbiste.
To jest naprawdę fajne.
To jest prawdopodobnie z jakiegoś mod, modpaka.
No może. O.
Ale z naszych sąsiadów.
Kolejna propozycja do ym, Minecrafta. Na młotek. <laughs> Tutaj jest ta ściana. Ej, to jest, to jest epickie. To jest, to jest epickie.
To jest legendarne.
Tutaj ten gościu z... No, ta, legendarne. Legendarne to mało. <laughs> Kurde, epickie. Epickie, dawaj chłopie, to jest epickie przecież. A to, co to jest? Co to jest? Co?
Gdzie to jest młotek? O, tu jest młotek.
A dobra, nie, młotek ładny. A to? Boże święty, nie rozumiem.
Zrobili kowadło, ale na młotek im nie wystarczyło, więc daję, yy, bo nie jest związane z tematem.
Ok. Wiemy, co to znaczy nie mieć budżetu. Boże święty, kurde. To jest, ej, to jest, to jest dobre. To jest naprawdę dobre. To jest piękne.
Ja daję piękne.
To jest cudowne.
Trzeba tylko zrozumieć.
Boże, jaki piękny młotek.
O. I zarobiliście im wyszło y, otoczenie, ale młotek słaby, więc ja daję okej.
A, i to jest chyba młotek Tora, czy coś. Co to ma być? O, to już było.
A to jest ten, to jest tak okejka, może być.
No, ok, no. Boże święty, co?
Ja daję report. Ja to reportuję. To jest, o, kliknij tą barierkę na końcu.
Jasne. Nie wiem, co mam zrobić.
O, ja się nie dziwię. Czekaj, które my mamy miejsce? <laughs> Dobra.
Które, które, które...
Kończ, kończ ten odcinek, póki jeszcze bardziej się ośmieszymy.
Które miejsce?
Dziesiąte.